O, co ty mamy? O co wam chodzi? Chyba ktoś tu przekroczył prędkość. Chłopczyku, ja przecież jechałem normalnie. Co ty nam mówisz? Gdzie masz wszystko dla kierowcy? A ja przecież jestem dzieckiem jeszcze. O, patrz, nawet on nie ma świateł z tyłu. No to będzie mandat. Mamo! Jacyś nastolatkowie do mnie się wczepili. O, co my tutaj mamy? O co panom, w sensie nastolatkom chodzi? Przestań. Chyba ktoś tu przekroczył prędkość. Proszę pana, ale ja normalnie jechałem. Przestań. A to wszystko dla kierowcy gdzie? Ale ja przecież jestem dzieckiem. To będzie mandat, bo nawet nie ma świateł z tyłu. Mamo, bo jacyś nastolatkowie się do mnie przyczepili.